Do ciągnika rekomendujemy zakup opryskiwacza. Jest to opryskiwacz o pojemności beczki tysiąc pięćset litrów, wyposażony w typową przystawkę do owoców jagodowych, która nie tylko wtłacza nam od boku substancję czynną w rzędy, ale również od góry. Przy, może, przy pierwszych zabiegach, które mamy wiosenne, kiedy liści jest znacznie mniej, możemy uruchomić dodatkowe końcówki, przez co jesteśmy w stanie tak naprawdę robić zabiegi co drugi rząd i mamy wtedy wszystko jak najbardziej do, dopryskane. Dosyć duża, duży wentylator, tak żeby zabieg bardziej odbywał się za pomocą masy powietrza, a nie za pomocą jego prędkości. Bardzo dobra rzecz, wyposażony w filtry sekcyjne i chyba teraz klub programu, czyli tak naprawdę sterowanie, ponieważ opryskiwacz wyposażony jest nie tylko w komputer, nie tylko w G P S a, ale w cały system zarządzania. Czyli w momencie, kiedy na przykład wyślemy takiego pracownika do ogarnięcia zabiegu, to po takim zabiegu jesteśmy w stanie sobie na komputerze odczytać, gdzie pryskał, jak pryskał, co pryskał. Przy czym jeżeli wcześniej ustawimy sobie na przykład alarmy, to ze względu na te alarmy będziemy mogli zobaczyć, który rząd na przykład źle był opryskany. Wtedy patrzymy, co się w tym rzędzie wydarzyło, co operator mógł zrobić nie takiego. I możemy na przykład poprawić tylko jeden i wyłącznie rząd, nie musimy całej plantacji, bo oczywiście nie wiadomo, w którym rzędzie się pomylił, tylko jesteśmy w stanie na bieżąco sobie reagować, czyli możemy dany rząd po prostu poprawić, tak żeby mieć tą plantację ochronioną w całości. Tutaj widzimy antenę od systemu i centrum zarządzania sterowania, natomiast bardzo też ułatwiające życie. Przygotowanie środka ochrony roślin, kiedy już nie musimy się szkrabać do góry, tylko jesteśmy w stanie sobie przygotować. Raz, że wsypujemy to, co jest powiedzmy sypkie, natomiast jeżeli mamy ciecz butelkowaną, dociskamy i w tym momencie butelka jest czyszczona od środka, nie dotykamy substancji czynnej, mamy czyste ręce, nie musimy z tą chemią, może inaczej, czym mniej będziemy mieli kontaktu z chemią, tym dla naszego zdrowia zawsze jest to lepsze. Łatwość obsługi, uniwersalność. Ponieważ zabiegi wykonujemy najczęściej z większymi prędkościami, trzykomorowa beczka pozwalająca to, że trzeci zbiornik, który mamy na tak zwaną czystą wodę do płukania opryskiwacza, umieszczony jest na samym dole, czyli nawet jeżeli będziemy jeździli z wypryskaną większością środka ochrony roślin, zapełnionym Zapie-, zapełnionym zbiornikiem do mycia beczki będzie ten cały układ bardzo stabilny, nie będzie go nam trzęsło, ewentualnie nie będzie możliwości, żeby taki zestaw po prostu przewrócić podczas wykonywania uwrocia. Dodatkowa rzecz, beczka wykonana nie w technologii żywicy, tylko typowego tworzywa, gdzie tutaj ilość tego tworzywa jest naprawdę bardzo duża, bo mniej więcej w przekroju jest to około jednego centymetra. Jeżeli kupujemy czy opryskiwacz, czy ciągnik, finansowanie fabryczne na tych samych warunkach mamy możliwość zaoferowania, czyli do czterech lat dodatkowy koszt, który klient jest, musi w stanie ponieść, jest to prowizja w wysokości jednego złotego. Nie ma żadnych kosztów ukrytych. Finansowanie oparte jest o stałą stopę procentową, czyli też nie ma takiej możliwości, że gdyby się zmieniły warunki geopolityczne czy cokolwiek innego, to te warunki dla klienta w czasie trwania umowy też by mogły mu się zmienić. Mamy tutaj pełen konstans, czyli w momencie podpisywania wiemy dokładnie, ile będzie trzeba na przelew za dwa, trzy, cztery lata tak naprawdę wysłać pieniążków, żeby zakończyć spłatę tego ciągnika czy opryskiwacza.